Witam wszystkich. Jak widać, jelonek już na chodzie. Przyczepkę od Pawła pożyczyłem. Mucimy ten. Samo co niedawno skończyłem go skręcać. Nie jest jeszcze do końca skręcony. Tutaj osłon nie ma. Nie miało to związku z pompą, ale no, później wam opowiem. No i tak, tato już przyjechał z przyczepami. Zaraz zobaczymy, kto tu nam muci. Znaczy no, ja wiem, kto muci, nie? Ale wy zobaczycie. Kurzy się. Okej, okej. Dobra. Master. Master dwójka. I jelonek. 6150R. No właśnie, Master dwójka ma to do siebie, że trzeba mu bardzo dużo miejsca na poprzeczkach. Po prostu musi operator wyłączać wałek, bo za duże załamanie jest, jak się... Więc pojedziemy do końca. Za duże załamanie jest. Nie będę się tędy pchał, tędy pojedziemy. Jak zawraca, to za duże załamanie wałka. Master czwórka ma już tam zrobione na jakieś takie przekładnie, że nie musi wyłączać. Tu jeszcze dwa wałki chyba jest, no. Okej. Dobra. No, cienkie wałki to zobaczcie, fajnie to idzie, sprawnie, nie? Nie zapycha. Dobra, zdejmę z głowy, zobaczymy, co ja tu nagrywam. No, elegancko, elegancko mu idzie. Zapiernicza. 8 na godzinę. A jakieś 8,5. Dobra, zobaczymy, czy coś nasypał, czy nasypał. Może ja niepotrzebnie jadę z tą przyczepą. No.
No i ostatnie 20 metrów rządka. Kończymy. Szału nie ma w tym roku, ale dobrze, że udało się wymucić. Ogólnie <laughs> to jest no hit internetu, bo w październiku mucenie fasoli. Zazwyczaj ludzie już teraz buraki kopią, no a tu jeszcze fasolę się muci. No nic, dobrze się udało wymucić, zaraz jeszcze wysypiemy. Pokażę wam na przyczepie, jak to wygląda. Szału nie ma. Lepsze to niż talerzówka, moim zdaniem. Dobrze, że udało się i wszystko poszło. Ta przyczepa pusta, niestety się nie przydała, ale dobrze, że była. Tak. Ta nie jest taka mocno pełna. Zdaje się, że tutaj ta ostatnia ładniejsza, tak, pewnie jak poświecę. O, widzicie? Bardzo dużo jest zepsutej, nie? Bardzo dużo zepsutej. No i mokra jest, znaczy mokra, no wilgotna. Nie wiem ile, bo nie mam wilgotnościomierza przy sobie. Nie było czasu zresztą. I tu jest podobnie, nie? Tak to wygląda. Ale jest na przyczepie. Jest na przyczepie. Plon nie za duży, ale jest. Dobra, co tam się dalej będzie działo z tą fasolą, to no, zobaczycie w następnych odcinkach, nie? Trzymajcie się, na razie, cześć.